Witam drodzy widzowie. Dzisiaj kolejny film z cyklu, do którego nie potrzebujemy motocykla. Zauważyłem po statystykach strony, że bardzo dużo osób, bardzo dużo czytelników zagląda na stronę poświęconą rejestracji motocykla. Także dzisiaj w tej e, mazurskiej pięknej okolicy pogadamy sobie o rejestracji motocykla. Dla tych z Was, którym nie chce się czytać, przybliżę trochę ten temat. To, co jest na stronce, będziecie mieli tutaj link w opisie, jeżeli ktoś tutaj trafi i będzie chciał sobie poczytać, a nie pooglądać mnie, jak wiosłuję, to <laughs> możecie sobie to przeczytać. Tymczasem ja sobie płynę jeziorkiem Marus, to jest Waplewo, Nadrowo, zjazd siódemki, koło Olsztynka, Olsztyna. I no co, zapraszam Was do oglądania. Płyniemy i rejestrujemy motocykl. Także zobaczcie, jak tutaj jest fajnie. Tak to wygląda dookoła. Zaraz przyczepię sobie tutaj z przodu kamerę i będziemy sobie opowiadać, co dalej. Płyniemy tam do rzeki Maruska. Taka mała rzeczka. Będzie trochę chłodniej, bo tutaj słońce mocno dzisiaj daje. Także tak, płyniemy dalej.
Okej, od czego by tu zacząć? Żeby przerejestrować motocykl, bądź go zarejestrować, trzeba się wybrać do Wydziału Komunikacji odpowiedniego urzędu. Jeśli mieszkasz w mieście na prawach, powi- na prawach powiatu, to będzie urząd miasta, w pozostałych przypadkach urząd starostwa powiatowego. Nie trzeba tam być osobiście, możecie wysłać tam kogoś, pełnomocnika. Gdy jest to członek twojej najbliższej rodziny, nie ma z tym związanych dodatkowych opłat. Natomiast jeżeli wybieracie za pośrednika osobę niespokrewnioną, to będzie siedemnaście złotych opłaty skarbowej. Wniosek o zarejestrowanie motocykla można zdobyć na dwa sposoby. Pobierając go ze strony urzędu, e, drukujecie sobie, uzupełniacie w domu, bądź w urzędzie takie druczki są do pobrania, no i uzupełniacie go już na miejscu, tak, e, jasne. E, do wniosku trzeba dołączyć dowód osobisty, umowę kupna-sprzedaży z przeglądem technicznym, dotychczasowe tablice rejestracyjne oraz jeżeli ją dysponujecie, jeżeli nią dysponujecie, kartę pojazdu.
Trochę pomyliłem drogę, to raczej nie tutaj musimy zawrócić. Ale zaraz naprostujemy. Gdzieś tutaj miał być ten skręt na rzeczkę, a tu wszystko porośnięte, to raczej nie tędy powinniśmy płynąć. Zaraz dopłyniemy na miejsce.
Dostałem się z tych chaszczy. Co a propos rejestracji motocykla jeszcze możemy powiedzieć.
Jeżeli chodzi o ten wniosek o rejestrację czy wyrejestrowanie pojazdu, możecie go też pobrać z mojej strony.
Co już jest raczej płytko, blisko do ziemi. O, widać, że jest muł. O, proszę. Tam, nie wiem, czy widzicie, jaki piękny bociek. Rybki pływają. My szorujemy po dnie. Prawie tym kajakiem.
Ok, złożyliście wniosek i co dalej? Po uzupełnieniu tych wszystkich formalności, o których powiedziałem przed chwilą, uiszczycie niezbędne opłaty, o nich powiem Wam za chwilę, otrzymujecie tymczasowy dowód rejestracyjny. Możecie posługiwać się nim przez maksymalnie trzydzieści dni, a stały dowód, tak zwany twardy, otrzymujecie zazwyczaj nieco szybciej, to trwa od jednego do trzech tygodni. Co ważne, jeżeli motocykl kupiliście w tym samym powiecie, w którym go rejestrujecie, nie będziecie musieli zmieniać tablic rejestracyjnych. Wystarczy, że urzędnik zmieni na nich naklejki legalizacyjne. Przerejestrowując motocykl, nie zapomnijcie o ubezpieczeniu. Polisa O C po sprzedaży motocykla będzie nadal ważna, o ile nie wypowiecie umowy. A to można zrobić w dowolnym momencie. Jeżeli zdecydujecie się na to, pamiętajcie, że firma ubezpieczeniowa może na nowo obliczyć składkę, a więc niewykluczone, że zapłacicie więcej niż poprzedni właściciele. Czy poprzedni właściciel.
Żebym się tu zaraz nie zakopał jak tą Afryką. Będzie trzeba wychodzić z tego mułu. Chyba nie przepłyniemy tam dzisiaj jednak. Coś mi się tutaj pogubiło z tym, z tą rzeką. Wracamy na otwarte wody, o tu jakoś nieprzyjemnie. By widać tam prąd, więc ta rzeczka to powinna być gdzieś w tą stronę tutaj przepływ. Tylko to jest wszystko takie porośnięte, że nie wiem, co się z tym porobiło. Widać, jak nas znosi, nie? To gdzieś tam powinno się wpłynąć, ale tutaj tyle tych szuwar, że jakoś już przestałem się orientować. Kiedyś to było łatwiejsze.
Jeżeli ściągnęliście wymarzony jednoślad z zagranicy, będzie tutaj trochę więcej formalności. Do wniosku, poza wymienionymi wcześniej dokumentami, e, trzeba dołączyć też dowód opłacenia podatku akcyzowego. A jeśli kupiliście <clears throat> motocykl w kraju nie będącym członkiem Unii Europejskiej, to też dowód odprawy celnej i świadectwo zgodności z W E. Pamiętajcie, że dokumenty wystawione w obcym języku przed złożeniem w urzędzie muszą być przetłumaczone przez tłumacza przysięgłego. To będzie dodatkowy koszt. A właśnie jeżeli chodzi o koszty, przejdźmy sobie do tego, ile to będzie kosztowało.
Nie, no to szlam taki, że wracam. Nie wypłynę stąd później. Słyszycie te żaby? Jaki rechot się tutaj rozpoczął. Słyszycie to?
Koszt rejestracji motocykla kupionego w naszym kraju to będzie około stu osiemdziesięciu złotych. Co się na to składa? Opłata ewidencyjna, mamy dwa złote. Naklejki legalizacyjna i kontrolna to jest dwanaście pięćdziesiąt i osiemnaście pięćdziesiąt. Opłata za wydanie pozwolenia tymczasowego trzynaście pięćdziesiąt, dowód rejestracyjny pięćdziesiąt cztery złote. Za tablice rejestracyjne zapłacicie natomiast osiemdziesiąt złotych. Pamiętajcie, że, e, tego ostatniego wydatku możecie uniknąć, tak jak powiedziałem, bo motocykl może być kupiony w tym samym powiecie, więc nie będziecie musieli blach wymieniać na nowo. Koszt rejestracji motocykla kupionego za granicą będzie nieco większy i wynosi około dwieście pięćdziesiąt sześć złotych. Nieznacznie tutaj o pięćdziesiąt groszy droższa będzie opłata ewidencyjna. Będzie też trzeba wyrobić kartę pojazdu, za co zapłacicie siedemdziesiąt pięć złotych. Nie zapomnijcie, e, również o kosztach prac, e, pracy, no w sumie pracy, <laughs> tłumacza, e, przysięgłego. E, tutaj w zależności od miasta i ilości dokumentów to ceny wahają się od pięćdziesięciu do nawet dwustu złotych. I to wszystko, jeżeli chodzi o koszty.
Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, bo tutaj trochę zaczęło wiać. E, powiedzieliśmy sobie już a propos rejestracji motocykla. Swoją drogą na mojej stronie moto myślnik trips kropka p l znajdziecie wnioski, wzory takich dokumentów rejestracji, wyrejestrowania motocykla, także możecie stamtąd sobie pobrać, wydrukować i przejść się do urzędu, po prostu go zostawić. To by było na tyle, także trzymajcie się, cześć, dzięki, że oglądacie, że jesteście, jest nas coraz więcej.